Ile tak naprawdę wysiłku musisz włożyć w biznes online? Oto pytanie, które często do mnie wraca, czyli spotykam się z kimś, kto chce rozkręcić swój pomysł na biznes w sieci i zadaje mi takie pytanie, czyli ile mnie to będzie kosztować. I każdy ma coś innego na myśli, ponieważ tak naprawdę największy wysiłek związany z czasem i z pieniędzmi to odkrycie swojej niszy, bo jeżeli przychodzisz do mnie i już masz jakąś swoją społeczność, no to jest kwestia ustalenia produktów, tak, jak do tych ludzi dotrzeć, komunikacji, stworzenia lejków i to jest jedna rzecz, ale część osób, które przychodzi do mnie, ma pomysł na siebie, ale totalnie nie wie, jak się za to zabrać, czyli właściwie nigdy nie przetestowało swojego pomysłu w praktyce, czyli tak naprawdę potrzebują wszystkiego, od technologii po klientów. No i tutaj zaczyna się pierwszy, największy wysiłek, czyli żeby odkryć swoją niszę. Pomimo że inne osoby mówią dokładnie o tym samym, co ty, to ty to zrobisz w sposób unikatowy. I teraz na czym ma polegać twoja unikatowość? Czy będziesz to prowadził w innym stylu, prowadziła? Czy będziesz mówiła o bardzo wąskiej niszy w niszy? Czy będziesz mówiła do wybranej grupy klientów? To właśnie od tego zależy, jaki wysiłek będziesz musiała w to włożyć, bo jeżeli na dzień dobry nie wiesz, kto jest twoim odbiorcą, chociaż masz rzekomo fajny produkt, no to tu się zaczynają pierwsze schody. Wysiłek to tak naprawdę po pierwsze czas włożony, czyli robię coś, ale nie zarabiam, bo często jest tak, że ktoś, kto ma pomysł na siebie, nie robi tego dodatkowo po godzinach, pracując na etacie, tylko nagle wymyśla sobie taki pomysł, zaczyna, że tak powiem, przestawia wajchę. To jest bardzo niebezpieczny moment, bo jeżeli nie masz sprawdzonej niszy i zaczynasz coś robić w ten właśnie sposób, no to oczywiście niektórzy mówią wszystko albo nic, nie? Że jeżeli chcesz, żeby ci wyszedł biznes, no to nie po łebkach, nie próbuj, nie wiem, weź kredyt, rzuć wszystko, co do tej pory robiłeś, robiłaś i skoncentruj się tylko na tej jednej rzeczy. I tak, to jest jedna ze skutecznych metod, ale trzeba się liczyć z tym, że co będzie, jeżeli ci nie wyjdzie. Czyli trzeba sobie ustawić jakiś bufor albo finansowy, albo czasowy, który mówi na przykład, jak wydam 10 tysięcy, jak wydam 50 tysięcy, w zależności ile miałaś na to przeznaczone. Albo jeżeli nie zarobię nic w skali 3-6 miesięcy, to na przykład zrobię to i to i się tego trzymać, ponieważ No, najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić sobie, to po prostu mieć takie ciśnienie sprzedażowe, że już później, nawet jak masz super produkt, to może ci nie wyjść, no bo ciśnienie wychodzi ci uszami, nie? Więc pierwsza rzecz to jest czas własny. Druga historia to czas cudzy, czyli możesz komuś zapłacić za to, tak jak do nas zwracają się osoby, które mówią: zrób mi stronę albo poprowadź mnie w strategii sprzedaży, skonsultuj mnie, czyli płacisz komuś za jego czas. Okej, i twoim trzecim jakby wysiłkiem, jeżeli chodzi o stopniowanie, to jest też właściwa analiza pomysłu, czyli nie tylko działanie, ale też zanalizowanie. I w tej właśnie dziedzinie też bardzo mocno ostatnio się kręcimy, ponieważ dużo ludzi ma pomysły, ale czasami nie wiedzą, jak go zweryfikować, albo właściwie co z tym zrobić, jak zacząć, czy to jest dobry pomysł, czy nie. I wtedy robimy takie audyty pomysłów. Jeżeli interesuje Cię coś takiego, napisz na magda@robieto.pl. Ok, i teraz w momencie, kiedy rozmawiamy o wysiłku, bo nie wiem, jak to czytasz, niektórzy mówią, ile mam położyć pieniędzy na stół. Ja bym powiedziała, no nie wiem, w zależności od tego, co chcesz. Chcesz sprzedawać e-booka, czy może chcesz prowadzić warsztaty płatne, czy chcesz wprowadzić fizyczny produkt na rynek, czy chcesz wydać książkę, tak? Zwróć uwagę, że e-book a książka to są dwie różne rzeczy, bo tu mamy jeszcze koszt papieru, koszt drukarni, koszt dostaw, czyli zupełnie inne tematy. I tak naprawdę jak ja współpracuję z różnymi markami czy osobami, które wchodzą na rynek, to każdy ma inną lekcję do odrobienia, absolutnie każdy. I tak naprawdę te historie związane z lekcją to jest ich wysiłek, czyli żeby dokonać wdrożenia tego produktu, często musimy sobie poradzić sami ze sobą. Tak? Tu nie chodzi tylko o klientów i o sprzedaż, ale też o takie blokady, które mamy i dla każdego to jest coś innego, dlatego to nie zawsze jest worek pieniędzy. I teraz jakie z doświadczenia ja widziałam wyzwania? Tak tutaj sobie zerkam, bo sobie to rozpisuję. Jak nagrywam dla Was filmy, to chcę mówić według tego, jak się przygotowałam, w związku z tym tutaj podglądam. Ok, więc pierwsza rzecz, która dotyczy bardzo często kobiet, to jest bardzo niska samoocena albo dość niska samoocena, czyli to jest deprecjonowanie samego siebie, mówienie sobie, że nie dam rady, albo że czy na pewno mi się uda, albo taki strach, albo ja nie wiem, czy ja mogę, niby chcę, ale się boję, tak? Wiecie zapewne kobiety, o czym ja mówię. Porównywanie się z innymi, uważanie, że jesteśmy gorsze, albo że nie możemy, albo że nie potrafimy, albo ja mam dwie lewe ręce do techniki, to już jest w ogóle, uwielbiam to, nie? Technologia, ojejku, to gryzie.
I to jest związane z niską samooceną i bym powiedziała tak, to jest twój próg czy wysiłek, który musisz wdrożyć w swojej firmie, czyli zbudować swoją wyższą samoocenę, która pozwoli ci zarządzać swoją firmą. No bo jeżeli ty się będziesz bała wszystkiego, i nawet własnego cienia, no to będziesz się bała klientów, będziesz się bała dostawców, będziesz się bała pracowników i co za tym idzie? <laughs> No, nie będzie ci szło. Okej, co jeszcze? Co jeszcze może być błędem, co ja obserwuję? Zła ocena rynku, czyli wydaje mi się, że to zażrę, czyli ja podejmuję decyzję, że to będzie ten produkt, tak się będzie nazywał, nie weryfikuję, nie sprawdzam, nie pytam, nie konsultuję, ja wiem, że wiem. To jest bardzo często połączone z zbyt wysoką pewnością siebie, czyli na przykład wychodzi mi w jakimś biznesie, bo jest na przykład prosperita, w tej chwili wszystko się sprzedaje, jest super. W związku z tym, jak cokolwiek zrobię, wrzucę na rynek, to to idzie. Teraz ja zaczynam uważać, czyli ta osoba zaczyna uważać, że ona jest w cudzysłowie najlepsza na świecie i zjadła wszystkie rozumy i z tym się też właśnie stykam, że jeżeli komuś coś wychodzi przez kilka miesięcy albo nawet i rok czy dwa, to obrasta w taką bańkę pewności siebie, która jest wręcz przechodzi na drugą stronę mocy, która sprawia, że później no, upadek jest bardzo mocny, tak? Czyli ta pewność siebie, która spowodowana jest no, taką fazą rynku, może później być bardzo bolesnym doświadczeniem przebudzenia. Oczywiście wtedy wszyscy inni są winni, nie ja, no bo najczęściej takie osoby w ogóle nie widzą problemu w sobie. Tylko duże osoby dużego formatu są w stanie zrewidować to i spojrzeć na to zupełnie z innej strony. Część ludzi po prostu nie daje sobie z tym nie daje sobie z tym rady. Mało tego, no nie słyszą, nie? No bo jak ja jestem pewna siebie aż za drugą stronę, no to nie słyszę czasami, że ktoś mi mówi hello, może byśmy coś zmienili. Ponoć taka bardzo wysoka pewność siebie, wręcz butność, to też jest maskowanie kompleksów, także może warto by było się temu przyjrzeć. Kolejnym problemem jest to, że ktoś nie umie pracować z innymi, czyli na przykład piszemy maila, że prosimy o ABC, nie dostajemy ABC, tylko zupełnie inne wtręty, pomimo różnej komunikacji, próby komunikacji, okazuje się, że mówimy jakby w innym języku, czyli ja mówię po polsku Ala ma kota, a ktoś słyszy Kuba ma psa. No i w takim momencie jest trudno się komunikować z kimś, kto Tak bardzo zmienia przekaz tego, co się mówi, nawet jeżeli to jest w formie pisemnej. Nieumiejętność pracy z innymi to jest też praca w zespole. Jeżeli robisz to sam ze sobą albo zlecasz to komuś z zewnątrz, to też od dotrzymywania terminów no, dużo zależy. Jak zaczynasz swój biznes, to nie ma czegoś takiego, że ojejku, dzisiaj jest już piątek, 16, to ja skończę pracę, bo ja się nie chcę, wiecie, przemęczać, nie mogę tak pracować całe życie. Zaczynasz swój biznes, kobieto. Czy to jest czas na relaks? No nie, jeżeli obiecałeś komuś dowiezienie czegoś na poniedziałek rano, to nie zajmuj się tym w poniedziałek rano, tylko piątek 16, sobota 10 rano, no wszystko jedno, masz to dowieść, tak? Czyli w tym momencie bym powiedziała, równowaga, balans jest okej, chociaż czasami jest przereklamowana, ale praca czy współpraca z innymi w zespole mówi też o tym, że ja dowożę rzeczy na czas i to nie byle jakie. Okej, na przykład kolejnym takim problemem, wyzwaniem jest praca na ostatnich pieniądzach, czyli ktoś mówi, dobra, mam 3000, mam 30 tysięcy, wpompowuję je, jedziemy, jak się nie uda, to trudno. No i tutaj się właśnie pojawia stres, tu się pojawia ciśnienie, parcie na zarobkowanie, na natychmiastową monetyzację, patrzenie na ręce, sprawdzanie, czy druga strona wszystko idealnie zrobiła, bo może akurat to jest jej błąd, no bo przecież ja nie popełniam żadnych błędów. I tak naprawdę to jest złe rozwiązanie, tak? Z perspektywy wiem, że to rodzi bardzo dużą presję i sprawia, że no, mamy problemy w prowadzeniu tego biznesu online. To ja tu nazywam wszystko albo nic, tak? Czy to jest dobre podejście? Jeżeli jesteś osobą, na której psychice to się nie odbija i tak musisz robić, czyli wszystko albo nic, nie wiem, ważysz 200 kilo, żeby później ważyć 54, więc musiałaś się doprowadzić do skrajności, żeby później schudnąć i wiesz, że tak masz, no to okej, ale dla przeciętnego, w cudzysłowie, Kowalskiego i jego psychiki nie jest to najlepsze rozwiązanie. Okej, szósty punkt, nie testowanie rynku, czyli ja wiem lepiej, co się sprzeda, ja wiem lepiej, czego inni potrzebują, mi się podoba ta strona, a innym, a co tam mnie inni obchodzą, ważne jest to, że mi się podoba, nie?
Okej, to takie misie, nie? Misie, ale podobno misie najlepiej się czują w przedszkolu, więc szczerze mówiąc to jest takie podejście przedszkolaka, nie totalnie niebiznesowe podejście. Siódme, brak drabiny produktów, czyli wchodzę na rynek, mam jeden produkt i mówię, dobra, z tym jednym będę działać, z tym jednym mi na pewno wyjdzie. Kosztuje bardzo mało albo bardzo dużo, nie weryfikuję rynku, nie dodaję innych produktów, czyli nie tworzę tak zwanej drabiny produktów. Jak nie wiesz, o co chodzi, poszukaj na moim kanale takiego filmu o drabinie produktów. Ok, oczywiście zachęcam Cię również do zasubskrybowania tego kanału, szczególnie jeżeli treści, które tutaj znajdujesz, są Ci przydatne albo dla Ciebie rozwijające Cię w tym temacie. Ok, i ósmy punkt, o którym można by było nagrać, myślę, że wiele tutoriali, to są emocjonalne problemy. One mieszczą wszystko to, co wymieniłam wcześniej, czyli i samoocenę, i za wysoką, i za niską, ale też postrzeganie innych, wyciąganie pochopnych wniosków, odbieranie słów prawdy jako słów krytyki i naprawdę tego jest całkiem sporo. Więc jakbym miała spojrzeć na największe błędy, to zaniechanie, czyli niedokańczanie, brak analizy, czyli robię i nie sprawdzam, oraz brak elastyczności, czyli nic nie zmienię. Jeżeli oczekiwałaś, że ja powiem, że ile wysiłku, ile pieniędzy to oznacza, no to bym powiedziała, to nie tędy droga, bo pieniądz nie jest wyznacznikiem wysiłku. Tak naprawdę dla nas największym dobrem jest czas i jeżeli umiem sprawdzić, ile czasu mi to zajmie, no to już jestem w domu, bo mogę coś zaplanować. Jeżeli potrzebujesz takiego wsparcia, żeby ocenić swój pomysł lub go wdrożyć, śmiało pisz na mojego maila magda@robieto.pl, a będziemy rozmawiać, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc. Na razie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa!